techManiaK kropka p l, Krzysiek Swoboda, witam Was serdecznie. Nokia Lumia sześćset dwadzieścia, bo o niej mowa, to bardzo interesujący, elegancki, aczkolwiek plastikowy telefon, który na dziś dzień dostępny jest w aż sześciu wersjach kolorystycznych. Wszystkie części urządzenia zostały bardzo dobrze spasowane, w wyniku czego nie ma tutaj mowy o żadnym trzeszczeniu, a samo urządzenie leży w dłoni bardzo komfortowo. Warto zwrócić także uwagę na fakt wysokiej ergonomii tego urządzenia, bowiem wszystkie przyciski znajdują się dokładnie tam, gdzie znajdować się powinny, aby użytkownik był zadowolony. Nokia Lumia sześćset dwadzieścia posiada ekran o przekątnej trzy przecinek osiem cala. Niestety jest to ekran wykonany w leciwej technologii T F T L C D, aczkolwiek wspiera on technologię od Nokii Clear Black. Wielką bolączką zdaje się być fakt, że zabrakło tutaj miejsca na warstwę ochronną Gorilla Glass. Nokia Lumia sześćset dwadzieścia pracuje pod kontrolą Windows Phone osiem zero. Telefon posiada dwurdzeniowy procesor o taktowaniu jeden gigaherca oraz pięćset dwanaście megabajtów pamięci RAM i trzeba oddać, że w świecie telefonów sygnowanych logiem Windowsa taka ilość pamięci w zupełności wystarcza do płynnego, bardzo komfortowego działania, które w niczym nie ustępuje temu, co możemy odnaleźć chociażby w high-endowej Nokia Lumia dziewięćset dwadzieścia. Telefon bez kłopotu radzi sobie w codziennych funkcjach. Jego charakterystyczny design i interfejs Metro U I jest bardzo intuicyjny i przyjazny dla oka, a telefon w popularnych benchmarkach wypada także całkiem dobrze. Należy pochwalić Nokia i Microsoft za dobre zoptymalizowanie funkcji sieciowych. Począwszy od synchronizacji Facebooka z kontaktami do odświeżonej przeglądarki internetowej, wszystko działa tutaj nad wyraz dobrze i płynnie. Przeglądarka, mimo tego, że nie wspiera technologii Flash, radzi sobie bardzo dobrze. Bez kłopotu obsługuje ona proste gesty, multidotyk. Możemy także cieszyć oko bardzo dobrze działającymi zakładkami, zakładkami w przeglądarce, które sprawują się w codziennym użytkowaniu nad wyraz dobrze. Funkcje internetowe to z całą pewnością mocna strona Nokia Lumia sześćset dwadzieścia. Podsumowując, Nokia Lumia sześćset dwadzieścia to bardzo interesujący telefon fińskiej korporacji. Jeśli poszukujecie komórki pracującej pod kontrolą mobilnych okienek, a zarazem nie chcecie na telefon wydać zbyt dużo, wydaje się, że to właśnie ta opcja od Nokii może być dla Was bardzo interesująca.